Znasz to uczucie, kiedy myślisz, po co przepłacać u mechanika? Przecież damy radę sam. No cóż, ja też tak myślałem. W moim Citroenie był do wymiany rozrząd. I wystarczyła jedna źle wkręcona śrubka i stanąłem przed pytaniem, czy to dalej mała naprawa, czy może początek już czegoś o wiele większego? W poprzednim odcinku, kiedy składałem już ten silnik z powrotem, wydarzyła się moja mała tragedia. Otóż wkręcając jedną ze śrub w blok silnika, źle osadziłem bit, chwila nieuwagi, klucz szczelił i śruba wyrobiona. No i akurat ta śruba od boku jest blokowana przez podłużnicę. Zero dostępu, zero miejsca, zero szans na jakiekolwiek normalne narzędzia. Na początku próbowałem podejść do tematu domowymi sposobami. Przez gumkę, użyć W D czterdzieści, złapać kombinerkami, użyć troszkę siły. Niestety żadne z tych rozwiązań nie przyniosły pożądanego rezultatu. Stwierdziłem, dobra, dam sobie trochę czasu, poszukam w internecie, może ktoś miał taki problem i będzie w stanie mi pomóc. I faktycznie, w komentarzach radziliście młot i przecinaka. Kupiłem, spróbowałem i zakończyło się to fiaskiem. Próbowałem też naciąć śrubę i wejść jeszcze większym bitem. Efekt? I jeszcze bardziej wyrobiona śruba. Idealnie. Największy problem? Brak miejsca. Nie mogłem tutaj podejść ani wykrętakami, ani wiertłem. Wszystko blokowała podłużnica. I w tym momencie dotarło do mnie jedno. Lekko nie będzie. I nie ukrywam, wzbudziło to trochę emocji. Ja pierdolę, ale żebym się wjebał. Kurwa no. Ale chuj, no poradzimy sobie z tym. Nie ma się co poddawać. Nie ma. I to właśnie doprowadziło mnie do dwóch scenariuszy, z których każdy brzmi jak droga do piekła. Opcja pierwsza. Wyjęcie silnika. Potrzebowałem sporo miejsca, do tego podnośnik albo żuraw do silnika, dużo wykręcania, rozłączania skrzyni biegów, odkręcania od ramy, od kół. Generalnie operacja na żywym sercu, tylko że w garażu. Opcja druga, no to wykręcić górę silnika, porozłączać to wszystko, no i wyjąć głowicę cylindrów. Jasne, była też trzecia opcja. Chuj, został to tak jak jest. Wkręcone, nie da się tego odkręcić, na pewno jest szczelne. Tylko że nie chciałbym wrzucić kogoś na taką minę, jak komuś sprzedam to auto. Stwierdziłem, że wyjęcie głowicy to jednak najlepsza droga. Skoro jestem już w połowie roboty, to teraz pójdzie z górki. Zaczynam od odłączenia kolektora wydechowego od głowicy. Ukrywa się pod tą blaszaną osłoną, więc najpierw ją zdejmuję, a potem ukazuje się przede mną klasyczna plątanina rur. Na początku wszystko szło gładko, aż do pewnego momentu. Przy wyciąganiu elementów delikatnie szturchnąłem plastikową rurkę od układu chłodzenia. Rurka pękła, a część płynu chłodniczego wypłynęła elegancką kałużą na podłogę. Konsekwentnie odkręcam śruby mocujące kolektor od głowicy.
Trzymają mocno, ale koktajl W D czterdzieści robi robotę. Każdą nakrętkę odkręcam z lekką obawą, żeby znowu czegoś nie urwać. Ale po kilku minutach siłowania sukces! Wszystkie puściły. Żeby odciągnąć kolektor, muszę jeszcze odczepić rurę od plecionki, więc wczołguję się pod auto, biorę narzędzia i działam dalej. Ale po tym kolektor mamy już luźny, więc nie będzie mi przeszkadzał przy zdejmowaniu głowicy. Przy okazji widzę trochę nagaru na wylotach, więc decyzja o zdjęciu głowicy tylko utwierdza mnie, że to dobra robota. No dobra, dwa boki silnika mam już ogarnięte, więc przechodzę na kolejny, gdzie czeka układ dolotowy i paliwowy. Zaczynam od wyjęcia szyny paliwowej z wtryskiwaczami. Trzyma się na kilku śrubach, więc to idzie sprawnie. Ale potem przychodzi trudniejsza część. Wyjęcie samych wtrysków. One muszą siedzieć w głowicy naprawdę szczelnie, więc ich wyciągnięcie to nie jest miła czynność. A że są schowane z tyłu silnika, to dostęp jest taki, że ręce same proszą o litość. Trochę się z nimi mocuję, wykręcam nawet świecę, licząc na cud i znowu ząg! Szyna wychodzi, ale razem tylko z jednym wtryskiem z czterech. Reszta została w głowicy. Czyli jak ją zdemontuję, będę musiał te trzy delikwenty jeszcze jakoś z niej wyciągnąć. Po ogarnięciu rozlanego paliwa biorę się za układ dolotowy. Według internetu trzyma się tylko na kilku śrubach. Odkręcam wszystkie i zgadnijcie co. Nawet nie drgnie. Okazało się, że winowajcą była jeszcze jedna, sprytnie ukryta śrubka schowana za silnikiem. Cudem udało mi się tam wsunąć bit i ją odkręcić, ale jak ja ją później przykręcę, nie mam zielonego pojęcia. Zostało już tylko odpiąć wąż od termostatu z prawej strony i głowica jest oficjalnie uwolniona, gotowa do odkręcenia. Demontuję wcześniej tylko koła zmiennych faz oraz blokadę rozrządu, żeby dostać się do szpilek głowicy, no i wchodzimy w ostatni etap. Zdejmowanie samej głowicy. Odkręcam śruby, a że na jednym francuskim filmie tłumacz Google powiedział mi, że jest specjalna procedura odkręcania w odpowiedniej kolejności, to wolę dmuchać na zimne i robię to tak, jak zasugerował. Śruby siedzą mocno, więc chwilę się z nimi siłuję. A ponieważ i tak w tym momencie napieram na klucz całym ciężarem, to może zostaw suba i łapkę w górę. Nie naciskam, ale będzie mi bardzo miło. Dobra, słuchajcie, po ciężkich trudach udało mi się zdjąć tą głowicę. Tak wygląda e, blok silnika po stu siedemdziesięciu tysiącach kilometrów. No jest on tutaj dosyć usyfiony, ale uszczelka jest cała, no i była cała, więc, więc no szkoda, że musiałem to rozkręcić. Tutaj, w tym dokładnie miejscu, była śruba, która mi trzymała ten kolektor dolotowy, przez który nie mogłem tego wszystkiego rozkręcić. Wszystko to jest zalane płynem, niestety chłodniczym. No ale udało się, udało się. No i możemy przejść do bohaterki tego filmiku, czyli głowicy. A tutaj jest ta cała nieszczęsna śruba. No widać, że ją mocno poharatałem, ale zaraz spróbuję ją czymś wykręcić. No to są nowe rolki.
A tutaj widzimy wtryski, które mi nie chciały wyjść, które też będę musiał wyjąć. Tak się prezentują zawory głowicy. Trochę nagaru mają. Wygląda na to, że nie wszystkie do końca się domykają. Dobrze będzie je przeczyścić przed złożeniem. Zanim zacznę wojować z tą nieszczęsną śrubą, biorę się za utknięte wtryski. Teraz, gdy mam do nich dostęp z góry, to dosłownie chwila, moment i jeden po drugim wychodzą bez problemu. Czas zmierzyć się z tą jedną, ostatnią, wkurzającą śrubą. Najpierw próbuję ją nawiercić i użyć wykrętaka. Nic z tego. W akcie desperacji znowu łapię za młot i przecinak. Nawet kamery nie włączam. Kilka solidnych ciosów, śruba jak wspawana. Aż tu nagle...
No i zobaczcie sami, po tych wielu, wielu ciężkich godzinach udało się wreszcie to kurestwo odkręcić. Jezu, jak ja się cieszę! Uff!
Słuchajcie, to wszystko na dziś. Ta jedna malutka śrubka, która przystworzyła mi tyle problemów, została wreszcie wykręcona. Jeżeli ciekawi cię, co będzie dalej, czy uda mi się skręcić ten silnik, czy auto odpali, zasubskrybuj proszę kanał, zostaw łapkę w górę i kliknij w dzwoneczek. Wtedy nie ominiecie następny filmik, w którym próbuję to wszystko złożyć i odpalić.